Się.
To jest tylko dla punktów. Poginiemy 10 tysięcy razy i idę stąd.
Chyba no.
To jest dla psycholi.
<laughs>
Gdzie ty jesteś? O, nie ma. Co to za teleport? A kurde, a kurde. <gasps> Ty coraz wyżej!
Ty!
<laughs> Dla punktów tylko. Widzisz, jak to jest. Dla magów.
<laughs>
O, ty! O, przecież to jakie zagranie to było. <laughs> O! Nie! Aaaa! <laughs> Tylko ty żyjesz.
No dobra. O!
O, paj, coraz wyżej będziesz teraz.
I!
Myk. Myk. Wytajmuj teraz to elegancko. Będzie dobrze. Teraz! Nie! <gasps> Ale trik.
O.
Jeden skok cię dzieli. Od nie!
Nie!
Nie! Widzisz, że jakieś durne punkty. Nie warto. Teraz zobacz, co tu jest. Biegnij. O, patrz! Jestem! Myk, myk, myk.
Let's go.
Nie, nie doskoczymy. <laughs> Ja nie mogę. Jeszcze raz. <laughs> A, tu teraz nic nie ma. Dobra, patera, nie? Patrz, jak to się robi ogólnie. Na Mazowszu.
No.
O, jestem. Jeszcze trochę. <laughs>
Bujać, o kurde.
Dobra.
A!
Nie, ja tu przesuwam klocem. Myk.
O kurde.
O kurde, on tam jest.
O, pająk! The fuck?
O. Myk za plecami.
Góry.
No skocz teraz. Nie, ależ do teleportu. <laughs> Ja nie mogę. No teraz teleport. Weź postaw teleport tam, gdzie ja przed chwilą. O, i widzisz, i se robisz tu triki.
A.
A! Czemu nie można?
Nie da się, bo to w inną stronę jest ten teleport.
Ale przecież... O kurde, utknąłem. <laughs> Nie.
<laughs> Za teleportem, what the fuck?
To nie ma sensu. Biegnij dalej. Musisz przejść grę całą. <laughs> Żeby mnie tepnąć.
Co?
O. <laughs> Co tu się dzieje?
O kurde.
O.
Aha.
Ty, ja nie wiem, kim jestem. <laughs>
<laughs>
Czekaj, tym trzeba. Myk. Dobra, wszystkich na nie zeżrę. Tam jest dźwignia.
Czekaj, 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 czekaj. To jesteś lewym.
Zasłoń mnie.
Dobra. Chodź, biegnij!
Aha.
Jakie animacje ma. Dobra. A się patrzy na ciebie.
No właśnie, co ja teraz mam zrobić? <laughs> Tego się nie da zrobić.
<laughs>
Uuuu. <laughs>
Zbejtuj może na krawędzi? O kurde! Nie trafił!
This doesn't feel right.
Jakie trikol, kurde!
Let's go.
No, it's this forest.
Kwiatek porobiony.
It's somehow...
Oh my god. Dobra, GG.
Because it's way past.
Nie, szybko do tak! Tak, mamy to! Finał!
Skocz znowuż.
Nie, unlucky. Nie, zaraz mi ona zniknie, ale zaraz mi zniknie ta, co blokuje, Kobi.
Musisz troszkę wyżej ją zrobić. O nie! O nie!
To jest gówno, powiem ci.
To było ostatnie podejście.
Nie no, żartuję, przecież patrz, co mogę sobie złapać. <laughs>
A, no tak.
Wtedy jest łatwiej, masz więcej czasu. Dobra.
That pit is full of those monster flies.
No nie, wszystkich nas nie zeżrą.
Close your eyes and imagine their highest.
<laughs>
Ty, ominięcie. Myk, ale o, spajtowani.
Jak ty ją, kurde?
Nie wiem.
What?
Ale movement.
Ojebane. What the fuck? Ej, no ja
<laughs> Jest duży.
go nie przejdę wszystkiego. O, what the fuck? Dlaczego ją...
Ciekawe jak w trójce to jest zrobione.
Latał nad nim. O, kurwa. O!
Dobra. Ile on ma HP? O, <laughs> spadł.
Kurde, zepchnięty. Let's go. Easy, porobione.
No dobra, to co, do góry?
Musisz jeszcze jedno dać. <laughs> No, maciupką.
<laughs>
O.
O, dawaj. Terapa. A! <laughs> Dobra.
Dobra, let's go.
A!
Easy.
Oh my God. <laughs> Nie, nie, umrzemy tu.
O kurde, nie!
Tak blisko.
Nie! O. Patrz. Nie.
Biegnij tu. O! Let's go, kurde.
Złom.
No widzisz.
Czy je
This icy slope will be the death of us.
złą siostrą.
A myky tu jest kula. O.
Ja nie mogę. Omg, omg, omg.
Włodara!
Dobra, łatwo. Dobra, idę stąd.
O co? O kurde, ty.
<laughs> Co to? A, młot znowu. Co? A myślałem, że ja to klockiem zrobiłem.
O.
<laughs> Tu strzel po prostu. Może... A nie, z tej strony chyba nie możesz. Ty, a może tu jajco trzeba zrzucić, pa.
Strzelam, trafiam.
O, i on jajco zżre.
Trafiam, trafiam, ty, ej, no przecież trafiam.
Ty, on jajco bardzo lubi jeść, zobacz.
Z tym, z magiem.
No bo ja potrzebuję zmiany, musimy się zmienić, czaisz? Podczas. Ja potrzebuję tu strzału.
Muszę z magiem.
Potrzebuję tu strzału. Tylko czekaj, ty klikaj cały czas na zmianę, dobra? Dobra? Cały czas spam.
O. Klikam.
O! Jakie to było dobre, nie?
O.
<laughs>
I.
No i fajnie.
To swallow.
Nie, chodź tu!
<laughs>
<laughs> Nie.
Aha.
No chodź tu.
Co ty robisz? Co ty robisz?
<laughs> Dobra, wracamy.
W ogóle what the fuck?
<laughs> Z ukrytych mechanik gry korzystam. Nie! O!
O kurde, jak złapał! O kurde. Aha.
No to co, jedziemy?
Zepsute.
Ty, bo tu jest sznurek, tam w powietrzu trzeba zrobić trików. Widzisz to? Tu. Są kamienie.
O kurde.
Ze sznurkiem. Ty, to pa. Myk. Nie, nie. Tu musisz skoczyć, mówić.
Żeby... No tak, a muszę coś złapać, żeby...
No skacz, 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 bo ja nie mogę podnosić, jak nie skaczesz. Strzel! Ale nie tym w ogóle typem! <laughs> Nie! Dałeś radę? O kurde, zrespiło mi się coś. O! Okej.
Co mi się stało? Ziemia mi się zniszczyła pod nogami. Pierdolił mnie.
<laughs>
<laughs>
Ja nie mogę.
Piękne. Nie mogę cię zrespić? Nie sięgam do tego. O, dobra.
O!
<laughs> On wie, że ja to chcę zrobić chyba. To jest mądry stwór. Myślący. Oj, myk!
O, let's go!
Jak kurde. No nie, on jeszcze żyje.
Porobiony.
O, dobra.
Dobra, żyje ona znowu.
Nice. A, dostał.
O kurde!
Kurde, co on robi?
Son! A tu dałem po mordzie. Let's go!
Ajajaj, let's go, no.
Semi-nimi?
Seminemi.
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 セミネミさん。
Seminemi. Semini. Semi-nemi? Semi.
Seminemi.
Sinemi. Semi. Seminemi san. Semine. Semi. Seminemi, muchas gracias por el follow. Bienvenido al stream.